Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Cześć, z tej strony Damian, a dzisiaj przygotuję dla Was propozycję z polskiego hokeja. Do tego celu użyję oferty Totolotka, więc od razu możemy sobie tutaj wybrać z filtrów pożądaną przeze mnie rozgrywkę, czyli hokej na lodzie, Polska Ekstraliga i od razu mamy tutaj 4 mecze na dzisiaj. Ja skupię się na jednym spotkaniu GKS Jastrzębie kontra KS Toruń i postaram się tutaj poszukać wyższego kursu, można powiedzieć małej niespodzianki, chociaż z drugiej strony mam nadzieję, że dla nas to nie będzie żadna niespodzianka. Jednak zanim jeszcze tutaj przejdę do analizy i propozycji typu, przypomnę, że w tym sezonie hokej na lodzie z mojej strony to skuteczność pojedynczych typów na poziomie 13 trafionych na 20 propozycji, co dało no, póki co niewielki profit, nieco ponad 50 zł. Wszystkie moje propozycje i analizy mogliście znaleźć na grupie Zagranie, na którą Was serdecznie zapraszam. Jeżeli Was tam jeszcze nie ma, no to wbijajcie, sprawdzajcie opis filmiku, komentarz do filmiku, tam znajdziecie link do naszej dyskusyjnej grupy Zagranie na Facebooku, gdzie dzielimy się naszymi analizami i przemyśleniami i także dyskutujemy. A zatem do typu. Dzisiejsza propozycja na Polską Hokej Ligę to kurs 2,75 i fakt, że Toruń wygra z GKS Jastrzębie z dodatnim handicapem 1,5. Dlaczego tak? Spójrzmy sobie na statystyki, do tego wykorzystamy tutaj statystyki, które nam oferuje Totolotek. No co prawda widzimy, że Toruń miał niestety złą passę tutaj wielu przegranych meczów, ale tutaj muszę przyznać, że widać w zeszłym tygodniu coś się zmieniło i zmieniło się już od czasu meczu z Jastrzębiem, bo dokładnie tydzień temu właśnie te same spotkanie miało miejsce, lecz w Toruniu i wtedy Jastrzębie wygrało wynikiem 4-3. No i trzeba tutaj przyznać, że było to bardzo wyrównane starcie i tak naprawdę tam detale zadecydowały i równie dobrze to Toruń mógł cieszyć się ze zwycięstwa, ale nie wszystko zagrało. Ale widać zdecydowanie tutaj pewien progres w grze Torunian. Tak samo zaczęło się to już sobie w Nowym Targu, gdzie z Podhalem, które było najlepsze w drugiej rundzie spotkań Polskiej Hokej Ligi, Toruń przegrał zaledwie jedną bramką 3-4. No i z kadrą PZHL-u wygrana 10-0. Wiadomo, że była to formalność, ale jednak styl pokazał tutaj, że coś idzie w dobrym kierunku w Toruniu. Co ważne, Toruń miał od początku sezonu problemy z traceniem bramek, tracił zdecydowanie za dużo goli, no i zdecydowano się poszukać tutaj rozwiązania. Rozwiązaniem ma być nowy bramkarz. Koitma zadebiutował właśnie w meczu z kadrą PZHL-u, gdzie zagrał na 0 z tyłu. Była to dla niego rozgrzewka. Patryk Speszny już pożegnał się z drużyną, czyli dotychczasowy bramkarz Torunia. No i myślę, że to będzie wartość dodana, jeżeli chodzi o drużynę toruńską. Natomiast jeżeli chodzi o JKH, no jest to lider Polskiej Hokej Ligi.
Jednak w ostatnim tygodniu mieli małe problemy i to także widać po wynikach. No właśnie chociażby w Toruniu wygrali jedną bramką, gdzie musieli się mocno napocić, aby wywieźć 3 punkty z Grodu Kopernika, a następnie u siebie przegrali z Gdańskiem 3-4. Skąd może wynikać taka dyspozycja? No, można powiedzieć, że jest troszkę urazów w drużynie z Jastrzębia. Wiemy, że na pewno nie zagra jeden z ważniejszych zawodników w ekipie Jastrzębia, czyli Rotla. Na lodzie też nie pojawi się Radosław i Łukasz Nalewajka. Dodatkowo tydzień temu w meczu w Toruniu uraz doznał Artem Iosafow, bardzo ważny zawodnik. Co prawda ma być on do dyspozycji trenera, ale kto wie, w jakiej będzie dyspozycji, skoro przed tygodniem doznał kontuzji i w efekcie czego we wtorek musiał pauzować, a dzisiaj mamy piątek, więc widzimy, że to mały okres czasu. Uważam, że warto zaryzykować, tym bardziej, że właśnie przed tygodniem Toruń wygrał z handicapem plus 1,5, a teraz według mnie jest drużyna z Torunia jeszcze bardziej nakręcona, bo widać potencjał, pojawiło się światełko w tunelu, nowy bramkarz, który może być tutaj impulsem do lepszej gry. No i z drugiej strony GKS Jastrzębie, który ma problemy z urazami i może się to odbić na węższej rotacji, więc uważam, że warto spróbować po tym kursie. No gdyby mnożnik tutaj nie dawał nam chociaż podwojenia, to bym tego nie próbował, ale mamy kurs na poziomie 2,75 z handicapem plus 1,5, czyli nawet w wypadku wygrania Jastrzębia, ale zaledwie jedną bramką i tak nasz typ okaże się trafiony, także gramy za stówkę i do wygrania 242 zł. No i przypomnę jeszcze na koniec, że jeżeli nie macie konta w Totolotku, to możecie sprawdzić recenzję naszą bonusów w Totolotku właśnie w linku, który znajdziecie w opisie oraz komentarzu filmiku. Tam opisujemy, jak wykorzystać 1000 zł od depozytu na start. Dodatkowo 49 zł od depozytu możliwe za pomocą aplikacji mobilnej. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak uzyskać te dodatkowe środki, to zapraszam Was właśnie do naszej recenzji i opisu tego bonusu, który znajdziecie w linku w komentarzu i opisie. Póki co tyle ode mnie. No, mam nadzieję, że powiększymy nasz profit na Polską Hokej Ligę i będzie to właśnie z takim wspaniałym kursem. Także pozdrawiam, na razie, cześć.